Cześć, witam Was na kanale AFRISO. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam pięć najpopularniejszych błędów, z jakimi spotkałem się na instalacjach w przypadku błędnego montażu termostatycznego zaworu mieszającego A T M. Wciąż wielu z Was nie subskrybuje naszego kanału. Dlatego teraz kliknij proszę w czerwone pole z napisem subskrybuj oraz dzwoneczek obok, tak aby nie ominąć żadnych z naszych produkcji. Zaczynamy! Błąd pierwszy. Zanieczyszczone medium grzewcze. Sercem zaworu jest termostatyczny element mieszający, który w odpowiednich proporcjach dozuje nam gorącą wodę oraz chłodniejszą, tak aby uzyskać zadaną temperaturę na pokrętle za zaworem. Ale jeżeli niedobrze wypłuczemy naszą instalację i zostaną w niej pozostałości po lutowaniu, cięciu rur bądź jakieś elementy szczeliwa i dostaną się do środka takiego zaworu, zawór ten nie będzie prawidłowo działał. Dodatkowo, jeżeli chcecie wydłużyć żywotność takiego zaworu, koniecznie musicie zamontować separator zanieczyszczeń. Dopiero taka aplikacja zapewni Wam długie i pewne działanie takiego zaworu. Błąd drugi. Brak pułapki cieplnej. Zawór nie powinien być w sposób ciągły narażony na wysoką temperaturę. Dlatego nie montujcie zaworu A T M bezpośrednio na wyjściu zasobnika ciepłej wody użytkowej. Musicie zastosować pułapkę cieplną, która obniży Wam temperaturę medium trafiającego do tego zaworu. Błąd trzeci. Nieodpowiedni stosunek ciśnień. Zobaczcie, do przyłącza H podpinamy gorącą wodę z zasobnika o ciśnieniu półtorej bara. Do przyłącza C podpinamy zimną wodę sieciową o ciśnieniu sześciu barów. W takiej konfiguracji ciśnień nie będzie prawidłowej pracy zaworu termostatycznego A T M, ponieważ stosunek jest większy niż dwa do jeden pomiędzy przyłączami. Co to oznacza? Że jeżeli na przyłączu gorącej wody mamy półtorej bara, to na przyłączu zimnej wody możemy mieć ciśnienie jeden bar, półtorej bara, maksymalnie trzy bary, tak aby zachować stosunek dwa do jeden. Często wymaga to montażu reduktora ciśnienia na przyłączu zimnej wody sieciowej. Błąd czwarty. Źle dobrana wielkość zaworu. Zawór A T M, na którym możemy ustawić temperaturę od dwudziestu stopni do czterdziestu trzech, najczęściej wykorzystywany jest na podłogówce. Dobiera się go na podstawie współczynnika przepływu K V S. Uproszczony dobór znajduje się w tabeli. Jak ją czytać? Dla uproszczenia, jeżeli suma wszystkich pętli podłogówki, rur bieżących, wynosi siedemset do tysiąca metrów, wybieramy zawór A T M o przepływie trzy przecinek dwa.
Natomiast jeżeli dobierzemy zbyt mały zawór o zbyt małym współczynniku K V S, spowoduje to nieodpowiednie dogrzewanie naszych pomieszczeń. Natomiast zawory A T M o, y, możliwości regulacji od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu stopni najczęściej montuje się na instalacji ciepłej wody użytkowej. Tutaj bierze się pod uwagę liczbę punktów poboru, czyli tyle, ile mamy baterii, pryszniców, które obsługuje ten jeden zawór. Również w tabeli możecie zobaczyć, jaki zawór o jakim współczynniku K V S musicie wybrać. Tabelę doborów znajdziecie w opisie pod filmem. Błąd piąty. Brak zaworów zwrotnych na przyłączach. Przed zaworem na przyłączu wody gorącej oraz chłodnej powinniśmy zamontować zawory zwrotne. Najlepiej takie, które są zintegrowane razem ze śrubunkami. Nie tylko ułatwią nam montaż, demontaż, poprawne uszczelnienie takiego zaworu, ale również zabezpieczą przed przepływami zwrotnymi w przypadku zaniku ciśnienia na którymś z przyłączy. Teraz pokażę Wam, jakie zagrożenia niesie za sobą brak montażu termostatycznego zaworu mieszającego A T M na instalacji.
Każdy, kto jest ojcem i głową rodziny, wie, jak bardzo trzeba się o nią troszczyć. Codziennie, kiedy z żoną wracamy z pracy, wspólnie odbieramy dzieci ze szkoły i przedszkola. Moja żona Agata zawsze dba o higienę naszych pociech, ponieważ wie, jakie to ważne dla ich zdrowia. Zaraz po wejściu do domu przypomina, aby umyły ręce. Okazuje się jednak, że na higienie mycia rąk ich bezpieczeństwo się nie kończy. Kiedy pewnego dnia Jaś oparzył się, zdałem sobie sprawę, że gorąca woda to duże niebezpieczeństwo. Gorąca woda musi się przecież zmieszać z zimną, aby dzieci bezpiecznie umyły ręce, a na to potrzeba czasu. Jak wiemy, do oparzenia może dojść już w pierwszej sekundzie, kiedy woda osiąga temperaturę nawet siedemdziesięciu stopni Celsjusza. To właśnie ta sekunda zdecydowała, że mój syn poczuł ból, a ja złość, że nie zadbałem o jego bezpieczeństwo. Nie dopuszczam myśli, aby mogło się to zdarzyć jeszcze raz. Zajmując się tą sprawą, przyjrzałem się także rachunkom za wodę. Antosia i Jaś podczas każdego mycia rąk zużywali o wiele więcej wody niż zachodziła potrzeba, tylko po to, aby ustawić odpowiednią jej temperaturę. Nie ma mowy o możliwości oszczędzania wody i pieniędzy. Żona bardzo dba o siebie. Często bierze kąpiel w wannie, oddając się przy tym chwili przyjemności. Nie zdawałem sobie jednak sprawy z tego, że taka kąpiel może mieć zły wpływ na jej organizm. Podczas przebywania w gorącej wodzie wdychamy parę wodną. Okazuje się wówczas, że może dojść do zakażenia chorobowego poprzez bakterię Legionella. Główne miejsce występowania tych mikroorganizmów to zbiorniki akumulacyjne ciepłej wody, osady w separatorach i odmulaczach, ślepe odcinki sieci, a także elementy instalacji, takie jak prysznice czy baterie i sitka umywalkowe.
Według Światowej Organizacji Zdrowia liczba śmiertelnych ofiar zakażonych bakteriami w skali całego globu sięga kilkudziesięciu tysięcy osób rocznie. Wiedząc o tym wszystkim, nie mogłem skupić się nawet na czytaniu gazety. Gdy zdałem sobie sprawę, jakim kosztem dzieje się to wszystko, brakiem komfortu, marnowaniem wody oraz pieniędzy i przede wszystkim niebezpieczeństwem mojej rodziny, powiedziałem dość. Pomyślałem sobie wtedy, że musi być jakieś proste rozwiązanie, aby uchronić nas przed tym wszystkim. Usiadłem do komputera i na stronie internetowej w w w kropka a t m afriso kropka p l znalazłem odpowiedź. To termostatyczny zawór mieszający A T M nowej generacji, który przeznaczony jest do regulacji temperatury ciepłej wody użytkowej. Znalazłem tam również mapę polecanych instalatorów, dzięki której wyszukałem numer telefonu do instalatora, który był blisko mojego miejsca zamieszkania. Instalator doskonale orientował się w problemie, o którym mu opowiedziałem. Poinformował mnie również, że jest możliwość instalacji tego zaworu w kotłowni lub bezpośrednio pod umywalką. Dzisiaj jestem spokojny o moją rodzinę. Bakterie zlokalizowane w zasobniku zostały usunięte, a w kranie płynie woda o optymalnej temperaturze. Takie rozwiązanie pozwoliło moim dzieciom dbać o higienę w bezpieczny sposób, mojej żonie oddawać się przyjemnościom bez zagrożenia, a nam wszystkim zaoszczędzić pieniądze na wakacje.
Tą animację możecie bezpośrednio przesłać do Waszego klienta bądź pokazać mu ją na telefonie. Link znajduje się tutaj oraz w opisie pod filmem. Jeżeli chcesz zobaczyć film o zaworach termostatycznych A T M, kliknij tutaj. Nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał oraz o łapkach w górę dla nas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!